Gladiators Online. Death before dishonor.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę Was powitać w mym Ludus, moi kochani. W Ludus o nazwie Egnever, a ja, dla przypomnienia, jestem Brave. Przyznam się szczerze, że dawno mnie tutaj nie było. Tak jak mówię, szczerze i bez bicia. No, zaniedbałem delikatnie rzecz ujmując ten tytuł, nie zaglądałem tutaj, nie licząc oczywiście paru takich kilkuminutowych wejść, gdzie z czystej ciekawości chciałem zobaczyć, czy coś się zmieniło, czy w ogóle coś się zmieniło, czy zmieniło się bardzo, czy nie, i czy w ogóle były jakieś upgrade'y. Ale niestety nie miałem jakoś czasu, nie wiem, czy to jest dobre kłamstwo z tym czasem, tak? Bo zawsze używamy argumentu braku czasu, gdy nie do końca mamy, no gdy nam to pasuje, to przynajmniej z mojej perspektywy tak to wygląda. W tym przypadku szczerze nie chodziło o brak czasu. Po prostu jak się orientujecie, może tak, może nie, ale w ostatnim czasie wyszło bardzo wiele tytułów, w które no 90% z tych tytułów, które wyszły w ostatnim czasie, a to chodzi mi tutaj o 3-4 miesiące wstecz, chciałem zagrać. No i niestety, niestety, no niestety dla tej gry zagrałem, tak? Co pochłonęło mnie aż tak bardzo, że zaniedbałem, powtarzam, gladiatorów. Ale okej, co było i nie jest, jak to się mówi. W tym momencie znalazłem chwilę, znalazłem czas, znalazłem chęci przede wszystkim, żeby zajrzeć tutaj. Jak tworzyłem tą serię, to miało to na celu, żeby raz na jakiś czas właśnie pokazywać wam, co się tutaj zmieniło, jak ta gra się rozwija, czy w ogóle się rozwija, czy ma więcej plusów, czy minusów i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji chciałem wam też prezentować, jak wygląda mój rozwój w tej grze. Tą drugą kwestię sobie od razu darujmy, ponieważ jeśli oglądaliście moje poprzednie filmy, no to już od razu widzicie, że poziom nadal piąty. Brakuje mi prawie 4000 fanów do tego, żeby osiągnąć poziom szósty. No dużo, niedużo, ale tak czy inaczej ich nie mam. A to wszystko spowodowane jest tym, że nie gram. Tyle, tak? Więc mój rozwój stety, niestety zatrzymał się. Gladiatorów mam chyba tych samych, choć tutaj już dokładnie nie pamiętam. Czempionem moim na chwilę obecną jest Satyros, tak? Satyros, poziom czwarty, jest to oczywiście moja ulubiona klasa, czyli Hoplomachus. I Satyros wygląda w ten sposób.
Nie wiem, czy mi się wydaje, czy to może spowodowane jest tym, że dawno tutaj nie zaglądałem, ale graficznie chyba ładniejsze to jest. Ten model postaci, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale ten model postaci naprawdę wygląda całkiem, całkiem sympatycznie. Zobaczmy inne. No tutaj te cienie nie do końca są fajne. No ale może się czepiam. Dobra, skoro już przeglądamy sobie, to oczywiście Ikarion, poziom drugi, styl track, tak? Następny jest to Atenadel, również Hoplomachus, poziom trzeci. Szykuje się czempion. W ogóle jeśli chodzi o Hoplomachusów, jeśli się oczywiście kuźwa tak to odmienia, to czempioni moi najczęściej właśnie pochodzą z tej klasy. Mam również oczywiście tak zwanego sieciarza, no tak, nadal bez sieci, <laughs> żeby było śmieszniej, inaczej zwanego Retiariusem, tak? Też się tak prezentuje. I tutaj po raz kolejny powtarzam, że chyba model postaci graficznie jakoś to zostało polepszone. Mam również jeszcze, moi drodzy, Jazona. Jazon, nie? Takie imię zobowiązuje. Poziom trzeci oczywiście jest to klasa Murmillo, czyli główna klasa, podstawowa, chciałoby się rzec, jeśli chodzi o walki gladiatorów. I również mamy jeszcze jednego Retiariusa, poziom trzeci jest to Midylos. Okej, to tyle jeśli chodzi o mój skład gladiatorów. A teraz od początku przejrzymy sobie w skrócie, bardzo obiecuję. Postaram się zwrócić uwagę na co się zmieniło. Jeśli chodzi o biuro Lanistę, czyli jakby ktoś nie wiedział, moje biuro. No tutaj nie za bardzo coś się zmieniło. Graficznie też może troszeczkę wygląda to ładniej, te ikonki robią swoje, ale powiedzmy, że wygląda to tak samo. Możemy sobie oczywiście to usuwać, te wiadomości usuwać. Przypominam, że ten widok, który w tym momencie jest, to jest taka nasza skrzynka odbiorcza, tak? Taka powiedzmy skrzynka e-mail. Tutaj dostajemy wszystkie powiadomienia związane z naszym Ludus. Jak widzicie, 1 marca wchodziłem do tej gry, co możemy sobie tutaj zauważyć, drugiego, tak, no i dopiero teraz. Tych dużo wcześniejszych, czyli z tamtego roku, nie pokazuję już z automatu, zostają, podejrzewam, wykasowane. Idziemy dalej. Mapa Imperium. Mapa Imperium wygląda tak, jak wyglądała. Ja jestem oczywiście... O, wróć, chciałem skłamać. Momento, ja jestem tutaj. Aha, okej, bo jak tutaj sobie kliknę, to ja klikam już na tą... Okej, rozumiem. Tak czy inaczej w miejscowości Virunum jest sobie gracz ósmego poziomu, Ludus ósmego poziomu. Pozdrawiam serdecznie za Donbas. Oczywiście tutaj również mieści się moje Ludus, tylko ciekawi mnie trochę, czemu nie mogę na to...
Kliknąć. Okej. A widzicie, dobra. Musiałem sobie to... A, już zlamiłem, co? Musiałem sobie to troszeczkę powiększyć, przybliżyć widok. I miejscowość, w której ja mam Ludus, czyli Egnever, mieści się w miejscowości Mursa. A ten wspomniany wcześniej jegomość to było... Tak, Stiriate. Okej. Po prawej stronie widzicie graczy. O, jeśli o graczy chodzi, to powiem wam, że wydaje mi się, że z popularnością tej gry jest różnie. No, tę chwilę wydaje mi się, że dosyć słabo. W pewnym momencie był boom, było to spowodowane faktem, że gra, jak zapewne wiecie, zagościła na Steamie. Od tamtej pory troszeczkę już czasu upłynęło i jak to bywa z tego typu grami, tytułami, wydaje mi się, że na chwilę obecną jest różnie, ale nie będę tutaj filozofował, zważywszy na fakt, że sam w ostatnim czasie troszeczkę odpuściłem. Więc ten temat zostawię. Idziemy dalej, jesteśmy w osiągnięciach. Mamy oczywiście aktywne, zablokowane, ukończone. Aktywnych mam 45, zablokowanych 72, a to na przykład dlatego, że najpierw muszę osiągnąć jakieś tam zadanie do przerwy 01, tak? I dopiero wtedy odblokuje mi się to. Ukończonych mam 14, biorąc pod uwagę fakt, że jest ich 131, to bardzo skromnie. Tytułów żadnych się jeszcze nie dorobiłem, a moje finanse wyglądają oczywiście na wykresie w ten sposób. Tutaj mamy to bardzo szczegółowo, wydaje mi się, że szczegółowiej niż to było na początku. Mamy tutaj podział na ogólne, na przychody z areny, tutaj oczywiście z każdego gladiatora, bądź z każdej klasy. Tutaj mamy wydatki na personel, również podzielone na trzy rodzaje personelu, z których usług korzystamy i tu same kontrakty personelu. Jeśli wynajęliśmy jakiś personel, to tutaj ten kontrakt się pokazuje i pokazany jest czas do końca. Pójdźmy, idźmy dalej i kwatery gladiatorów, tak? Czyli miejsce bardzo, bardzo ważne, wręcz może nawet najważniejsze. I specjalnie nie przydzielałem tych punktów, żeby wam pokazać, jak to wygląda, bo też w tym temacie trochę się zmieniło, ale chyba już wcześniej. To można powiedzieć, że chciałbym zrobić taki refresh. O, potraktujcie ten film jako taki refresh, używając już takiego języka, żeby wam po prostu przypomnieć, jak się poruszać w tej grze. I zaczniemy sobie od naszego Ikariona.
Mamy jeden punkt atrybutów. Żeby przypisać ten punkt atrybutów, musimy oczywiście kliknąć tutaj w ten sposób. I też to już było wcześniej, ale szczerze nie pamiętam, więc wybaczcie mi to, czy już o tym wspominałem, ale wcześniej były cztery, nazwijmy to tabele, tak? Teraz mamy dwie. Są to ogólnie umiejętności ofensywne i defensywne. I możemy zdecydować, gdzie, jakby to powiedzieć, w której tabeli wylosujemy daną umiejętność, tak? Dany atrybut, bo w sumie tego słownictwa powinienem używać. Przypominam, że polega to na losowaniu, tak? Nie przypisujemy, na przykład ja bym chciał, patrząc na te moje statystyki, przypisać na przykład na blok, tak? Bo jest on tylko 2%, więc dosyć słabo. Ewentualnie jeśli chodzi o umiejętności ofensywne, to przypisać na biegłość bądź na zadawanie obrażeń krytycznych. Niestety tak to nie wygląda. O, może w ten sposób. My po prostu możemy wylosować. Podejmujemy decyzję tylko jeśli chodzi o to, gdzie chcemy przypisać ten punkt, te punkty, tak, bo jest ich czasami więcej. Więc ja na chwilę obecną dam szansę i chcę ten punkt wykorzystać w umiejętnościach ofensywnych, więc sami widzieliście, jak to wyglądało, coś na zasadzie maszyny losującej w totolotku i wylosowało mi siłę. Ok, może być, siły nigdy za wiele, ale jeśli na przykład chciałbym to zmienić, to w tym momencie mam taką możliwość, a to dzięki tym żetonom przerzutu. Mam ich w tym momencie aż 71. Musiałbym poświęcić jeden, żeby powtórzyć losowanie, ale już wtedy musiałbym to zaakceptować. Nie mogę tego wykorzystywać wielokrotnie, tak? W tym przypadku mi to odpowiada, więc akceptuję. I następny. Ok. Mój drogi Atenaderze. 9%, 6%, 6%, 6%. Dobra, tutaj też damy w ofensywę. Wytrzymałość, ok. Idziemy dalej. O, tutaj mamy sporo. A ta właśnie. Tym jegomościem, czyli Erasistratusem, dałem radę. Dosłownie przed nagrywaniem tego filmu odbyłem pojedynek, tak? Wygrałem na szczęście, chociaż to było łatwe, bo walczyłem z komputerem, ale dzięki temu awansowałem na poziom trzeci. Stąd mam aż 6 punktów atrybutów. I w tym przypadku można się tu troszeczkę zastanowić i pobawić. No nie mam nic z bloku, więc losujemy w defensywie. Kondycja, ok.
Parowanie, ok. Chciałbym blok. Znowu kondycja. No dobra, to teraz przerzućmy się na ofensywę. Wytrzymałość. Wytrzymałość. No super. No i jeszcze jedna próba w defensywie. No dobra, niestety... Okej, żywotność to w sumie bardzo dobrze, bo chciałem wam pokazać, wykorzystać ewentualnie to, przerzucić na blok. Zobaczcie, mam zerowy blok, tak? Więc to jest bardzo, bardzo, bardzo słabe. Ale dobra, może będę miał okazję następnym razem coś tutaj przykombinować. Co my tu jeszcze mamy? Umiejętności. Tak więc, moi drodzy, mogę przypisać jedną umiejętność. Tutaj mamy punkty umiejętności. Mogę przypisać jedną umiejętność. Nie ma żadnych umiejętności taktycznych. Okej. Myślę, że to będzie właściwe. Przerzućmy to sobie. Dobra. No i ekwipunek, tak? Z racji tego, że kolega awansował, dobra, to naprawmy. Z racji tego, że awansował, powinien mieć lepsze uzbrojenie godne gladiatora trzeciego poziomu. Więc dajmy je, ale coś mi się wydaje, że nie wszystko jest chyba na trzecim. A może jest, dobra. Jest wszystko na trzecim. Te zielone piórko troszeczkę tutaj nie pasuje, ale to już jest szczegół, więc nie czepiajmy się. Tak więc tyle. Przypominam również, że możemy zakupić jakieś wyposażenie i sklep też się zmienił, tak? Jest tutaj teraz podział na klasy, co może w sumie ułatwia. Wtedy było to chyba jednym ciągiem, po prostu tym suwakiem sobie to przesuwaliśmy do dołu. Teraz mamy to podzielone nie na klasy, tylko na poziomy. Kuźwa, co ja chrzanię. Oczywiście możemy sobie wybrać, czy szukamy czegoś na prawą, na lewą rękę, czy hełmu, czy pancerza i tak dalej, i tak dalej, a klasy mamy na górze, tak? Dobra. Wracamy do kwater. Wszystkim, nie, jeszcze nie. Aha, tutaj może trenować, tu może trenować. Dobra, punkty rozdzieliłem. Tutaj ten kolega, którego przed chwilą przebrałem, jest ranny, więc należałoby go uzdrowić. Więc idziemy sobie do sanatorium, klikamy, klikamy i klikamy. Ten dźwięk oznaczał, że nasz gladiator poczuł się lepiej. Za 2 minuty będzie już w 100% wyleczony, więc super. Okej, dobra, co by tu jeszcze wam pokazać? To wygląda naprawdę wszystko tak samo. To wygląda tak samo. Targ wygląda tak samo. To znaczy zmienił się od pierwotnej wersji, ale coś tutaj mi się kojarzy, że już wam to pokazywałem. Jeśli nie, no to tak w kwestii przypomnienia, że zmieniły się ceny, to przede wszystkim.
I chyba delikatnie graficznie, tak? Jeśli bym licytował na przykład Gladiatora, to tutaj też by się to pokazało, tak? Ale o tym już na pewno kiedyś mówiłem. Dobra, idziemy dalej. Liga. Moi drodzy, ja na tę chwilę jestem w lidze piątej, tak? W brązowej lidze przede wszystkim, w dywizji piątej. Na trzecim miejscu, z racji tego, że wykonałem, mówię, przed chwilą jedną walkę, więc to mi pozwoliło wskoczyć na trzecią pozycję. Tutaj też się nic nie zmieniło. Tutaj mamy tabelę wyników, tu mamy Panteon Sław, czyli gladiatorzy... O, dziwne. Tutaj powinni być moi gladiatorzy, którzy polegli i kiedyś byli, a w tym momencie zniknęli. Powiem wam, że to jest dziwne, a wręcz słabe. Podejrzewam, że wraz z którąś aktualizacją, no po prostu te dane zniknęły. Ale dobra. Okej, było trzeba poczekać spokojnie. <laughs> Już chciałem tutaj jakąś teorię spiskową wymyśleć w tym przypadku, ale okej, mamy, tak? Zobaczcie, tylu gladiatorów poległo, odkąd zacząłem grać. I sami zobaczcie, kiedy to było, tak? Listopad, październik, wrzesień. Mniej więcej moja przygoda zaczęła się we wrześniu, tak z tego by wynikało. Więc już jakiś kawałek czasu temu, tak? Wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, no prawie pół roku, więc moi drodzy, no wybaczcie mi, albo ja powinienem chyba sobie wybaczyć, że zaniedbałem tę grę, ale no też się tutaj jakoś nie zobowiązuję, że będę tu zaglądał. Będę się starał zaglądać raz na jakiś czas, rozwijać przede wszystkim te Ludus i następnym filmem pokazać wam też, oprócz jej jakichś tam zmian, które mam nadzieję, że cały czas będą następować, pokazać wam też moje Ludus, które już powiedzmy będzie miało tam poziom N12 może, ale to grania, grania i swoich czempionów, tak, również o poziomach o wiele wyższych niż w tym momencie, maksymalnie do 10 można, więc długa droga przede mną. No dobra, chyba już wystarczająco się nagadałem, więc idziemy sobie na arenę. Tutaj też się zmieniło z racji tego, a właśnie, no, bardzo ważna rzecz. Rzecz, moja drodzy, która, znaczy rzecz, możliwość, tak? Możliwość, której brakowało mi od początku i na którą psioczyłem i marudziłem również od początku. Właśnie, wyzwanie. Wyzwanie, moi drodzy, to jest nic innego jak walka ze znajomym, z kolegą, z przyjacielem, jak zwał, tak zwał, tak? Tutaj są moi... Momencik, dobrze patrzę, dobrze. Tutaj są moi znajomi, tak? Czyli gracze, których mam dodanych do znajomych. Wszyscy są w tym momencie nieaktywni, więc z nikim na Teraz nie zawalczę, a szkoda, ale postaram się z którymś z nich, a jest to możliwe, więc postaram się wam to pokazać kiedyś, cholercia, bo teraz będzie to trudne, ale tak czy inaczej chciałbym sam to przetestować, tak? Czy faktycznie w czasie rzeczywistym będę mógł walczyć online, tak? Przypominam, walczyć z <laughs> człowiekiem, że tak powiem, tak? Czyli nie na zasadzie ustawionej w jakimś tam sensie walki, przeliczonej przez silnik gry, czy coś tam jeszcze, nieważne, tylko żeby walczyć, tak? Od początku mi tego brakowało, żeby można taką walkę rozegrać i naprawdę chciałbym to zobaczyć, mam nadzieję, że kiedyś będzie mi i wam to dane. W tym momencie jeszcze nie, ale tak czy inaczej to zachęca. Naprawdę wam powiem, że to zachęca. Jeśli tak wygląda, jak ja myślę, to naprawdę należałoby to przetestować. Ale dobra, wracajmy teraz do areny. W arenie też się zmieniło to, że nie mamy już tylko wszystkich walk, wszystkich okazji do bitki, że tak to ujmę. Nie mamy w nagrodę tylko i wyłącznie srebrników, tak? Przypominam, waluta w tej grze nazywa się srebrne denari, a to złote aurei. Tylko możemy również wygrywać złote aurei i to jest bardzo dobra wiadomość, powiem wam szczerze, bo dzięki temu można sobie ciułać, uciułać, uciułać pomalutku, pomalutku jakąś tam już rozsądną kwotę, którą później przeznaczyć na przykład na jakiś pancerz, broń i tak dalej i tym podobne. Oczywiście możemy standardowo zarabiać tutaj, wygrywać srebrniki i nagrodę również za wygraną może być te punkty przerzutu, tak? Więc to też jest ta zmiana. Dobra, tutaj możemy sobie posortować jeszcze, jeśli chodzi o ryzyko, czyli od największego w tym momencie jest to 35%. No i tutaj od razu wybrać sobie imprezy według poziomu gladiatora. Jeśli takiego gladiatora mamy, to od razu on się pojawia po prawej stronie, jak sami widzicie. No dobra. To chyba już naprawdę tyle. Mam wrażenie, że mówię do Was <laughs> dużo za długo, ale zakończmy naprawdę jakąś dobrą bitką. I do tego wybierzmy sobie naszego, a w sumie mojego czempiona. I popatrzmy, w czym możemy wziąć udział. Ryzyko 5, 15. No dobra, weźmy teraz sobie, moi drodzy, zysk 365 srebrników, więc całkiem nieźle.
Fajnie by było, to też jest ta zmiana. Mówię, bardzo mi się to chrzani, czy już wam to mówiłem, czy nie, wybaczcie mi, a przynajmniej <laughs> spróbujcie. Mamy w tym momencie wybór, wybierz przeciwnika. Walka nierankingowa i to będzie walka przeciwko SI, tak? Czyli inaczej mówiąc, przeciwko komputerowi. A tak, dziwnie to brzmi, nie? Ale od zamierzchłych czasów tak się mówi. 100% doświadczenie z tej walki będzie i również 100% fanów, tak? Ale jeśli spróbujemy zawalczyć przeciwko innemu graczowi, to będzie już to walka rankingowa, która będzie się liczyła do ligi, a raczej w lidze, 200% doświadczenia i fanów. Spróbujmy. Może mi się uda, może nie, ale szczerze wątpię, bo naprawdę aktywność graczy jest dosyć słaba, dosyć mizerna, a przynajmniej tak mi się wydaje. Choć tutaj po raz kolejny powinienem się doprowadzić do porządku i nie filozofować, bo tak jak mówię, nie miałem okazji sobie pogrywać w ostatnim czasie. Dobra, poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy. Ja w tym momencie może powinienem opowiedzieć jakiś kawał, ale zważywszy na fakt, że już naprawdę za dużo gadam, to widzimy się za chwilę. A raczej znowu chrzanie głupoty. Słyszycie mnie za chwilę. Okidoki, tak więc wierzcie mi bądź nie, ale uczciwie czekałem prawie 30 minut. Tak jest, prawie pół godziny czekałem, próbowałem wyszukać, to znaczy gra próbowała wyszukać dla mnie przeciwnika żywego, tak? <laughs> Czyli innego gracza i niestety mi się to nie udało, naprawdę, dokładnie, poczekajcie, spojrzę, 28 minut 30 tam 4 sekundy. Czekałem, naprawdę, może nie patrzyłem jak sroka w gnat w monitor, ale gdzieś się kręciłem po pokoju, zerkając, czy się udało. Niestety się kuźwa nie udało, więc zaprezentuję wam walkę, przypomnę wam walkę z SI. Zapraszam.
Good people of this proud city, in the name of our divine emperor, let the games begin!
I will make it last until you weep! May the gods be merciful. Bleeding? Do you bring a monthly rag?
In the name of Rome, let him live!
The winner is... Oczywiście, że Ludus Never. <laughs> Choć, moi drodzy, to tak oczywiste być nie musi, ponieważ gladiatorzy SI są czasami mocni, czasami za mocni, bo mi się zdarzyło przegrać. I to dosłownie przegrać, ponieważ mój gladiator zginął na arenie. Oczywiście moja wina, moja i tylko moja, ale tak czy inaczej, pomijając fakt braku moich umiejętności, to ten gladiator z mojego punktu widzenia był naprawdę mocny. Tak czy inaczej, moi drodzy, nie przedłużając już, chciałem wam tak pokrótce przybliżyć, pokazać wam, jak wygląda ta gra po tych kilku miesiącach, co się zmieniło, co jest na plus, co jest na minus. Nie chciałbym też do końca właśnie tutaj poświęcać czasu tym plusom i minusom, ponieważ ja sam troszeczkę odpuściłem. Teraz będę się starał raz na jakiś czas tutaj zaglądać i po prostu walczyć. Mam nadzieję, że pójdziecie za moim przykładem. Jeśli ktoś z Was próbował swego czasu i odpuścił, zapraszam serdecznie. Przede wszystkim dlatego, że jest możliwość wyzwania, tak? Jest taka funkcja, czyli teoretycznie możemy powalczyć. Tak jest, moi drodzy. Jeśli macie chęć powalczyć z moim Ludus, ze mną, to zapraszam Was serdecznie. Piszcie pod filmem, zostawiajcie komentarze, zapraszajcie mnie ewentualnie, jeśli macie oczywiście na tą ochotę w samej grze i może kiedyś ustawimy się na jakąś niezłą walkę. A na ten moment, na tę chwilę, z mojej strony to już naprawdę wszystko, tak więc jeszcze raz zachęcam, zapraszam, polecam. Ja jestem Brave, trzymajcie się, cześć.